Nie no, taki, taki, taki o ten kanał, nie? Znaczy, no będzie, nie? Subów tak nijako. W sumie tak jak i u mnie. Tło by jakieś dał. Kurwa, przyszedł.
Ale to jest mój kanał.
No wiem.
Czemu tak ten...
<laughs> Nie wiem, stary, chodź. Zapraszam, zapraszam. Częstuj się swoim kanałem.
Dzięki.
Wiem, teraz powinieneś wiesz co zrobić? Dobry, <laughs> można? No i teraz możemy zaczynać.
Ty. No.
Dzień dobry.
Witam.
Zapraszamy razem z Pawłem Puciakiem, Ciupakiem na kanał nasz wspólny, Dobry Można.
Można.
Piątek, sobota i niedziela.
Siódma rano. Także siódma rano. Też siódma rano.
Podlinkujemy do subskrypcji w ogóle do kanału link na dole. Można tam będzie obejrzeć teaser, który już powinien tam być. Zapraszamy także na Facebooka, żeby śledzić. Startujemy.
Dzięki, że coś mogłem powiedzieć.
No to mów.
<laughs> Cześć.
Mogłeś dodać, że startujemy w lutym.
W lutym.
Piątek, sobota, niedziela.
O siódma rano. Zapraszamy.
Mua.